Siemaneczko wszystkim, dzisiaj będzie prank, jak nabrać wszystkich przyjaciół z fałszywymi Robuxami. No sami popatrzcie, ile ja tych Robuxów tu mam. Wystarczy, że zrobimy to tak. O, nie, i teraz wyjdę sobie na Robloxa. O, jestem, nie? I tutaj wyświetli mi się, ile ja tutaj mam Robuxów. Mam tylko 4, jak widać. No to zrobię tak. I tutaj nam się wyświetla i tutaj jest takie coś. I tam tutaj macie liczbę Robuxów. Dwa razy kliknijcie to i wpisujecie byle jaką liczbę i Enter. I teraz powinno wam to zadziałać. No, widzicie? To jest idealny prank. Jezu, już kolegę nabrałem. Więc mu dawajcie, ale to tylko na kompie działa, więc fajny filmik. Jak tak, zostawcie łapkę w górę. Niedługo będę oszukiwał, że tyle mam Robuxów. No to więc trzymajcie się, pa pa. Nara.